Takie ostrzeżenie związane z bezpieczeństwem. Kto z Państwa stoi, niech lepiej usiądzie. Zaraz wyjaśnimy, o co chodzi. Przed nami teraz będzie duet dwóch bardzo niebanalnych, wiem co mówię, są bardzo niebanalnymi ludźmi, bardzo zdolnymi. Duet o nazwie... O, uwaga, kwiatki na stole. Rok temu Bartek Wrona wystąpił wspólnie z najlepszym polskim pianistą jazzowym, Bartkiem Szopińskim. W tym roku razem z Jakubem Kowalczykiem stworzyli duet Kami and Knur. Możecie coś o sobie opowiedzieć, jak chcecie.
A dzisiaj wyjątkowy dzień i z tego powodu wyjątkowo dzisiaj się umyłem. Może widać. To nie mój?
Ten.
A, dziękuję, dziękuję.
Proszę, proszę.
Żadnych żartów!
Tak, daj żart.
Dzisiaj poważna muzyka.
Ale to na początek przed poważną muzyką jakiś żart, żeby rozluźnić atmosferę. Widzisz, jak są spięci.
Już powiedziałem, umyłem się dzisiaj. No to musi być cicho, żebym żart opowiedział przecież, no nie? <laughs> To dzisiaj żart o kanarku, mój żart sezonu. Pewien wybitny psychiatra miał takiego pacjenta, który myślał, że jest kanarkiem. A że to był wybitny psychiatra, no to go z tego wyleczył. Jako już ten pacjent już nie musiał uczęszczać do szpitala psychiatrycznego, no to lekarz postanowił go odprowadzić do domu. I tak idą sobie, idą powoli i nagle ten się zatrzymuje na ulicy kot. Lekarz się go pyta: proszę pana, czemu pan się boi kota? Przecież pan już wie, że pan nie jest kanarkiem. A on na to: no ja wiem, ale czy ten kot to wie? <laughs> 5:15 odczyt rolniczy.
6:30 płyty.
7:05 słuchowisko dla dzieci. 8:04 jakaś płyta, 8:09 ktoś coś czyta. To nieważne, najważniejsza dziś jest ona. Pierwsza, siódma, trzecia, piąta, ktoś mi wszystko dziś poplątał. Ale jedno, jedno wiem, bo umówiłem się z nią na 9:00. Tak mi do niej
Tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Potem tej cukiernia i spacer, księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Jak ten czas powoli leci, pierwsza, druga, pół do trzeciej, do dziewiątej jeszcze tyle, tyle godzin. Gdyby można zrobić czary, ponapędzać te zegary, by dziewiąta była już. Bo umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż.
Cukiernia i spacer, księżycową
jasną noc. I
będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na dziewiątą, na dziewiątą, tak jak dziś.
Wielkie brawa.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Ta piosenka nie będzie brała udziału w konkursie, jest ponadprogramowa, ale proszę bardzo.
Jeszcze jeden!
Ja do lasa nie pojadę, drewna rąbał nie będę. Ja do lasa nie pojadę, drewna rąbał nie będę. A bez pole, piec rozpalę, gospodarzył nie będę. A bez pole, piec rozpalę, gospodarzył nie będę.
Dziękujemy bardzo. To był numer 13, jak ktoś chce, no to jak mówiłem, dwójkę niebagatelnych mężczyzn.
Wszystko się zaczęło od tego, że Bartek i Adam przygarnęli mnie do swojego wielkiego łóżka i gziliśmy się w trzech przez 10 nocy pod rząd. Bartek w nocy spał bez koszulki i mnie macał, ale ja nie narzekam.
Szczerze? Ogień, chłopaki.
Dzięki.
Mega bomba.
Nagrodę dyrektora Powiatowego Ogniska Pracy Pozaszkolnej przyznajemy ex aequo Karolinie Kapa oraz projekt muzyczny Okami Knur. Zapraszamy.
Zapraszam serdecznie Karolinę i dwóch panów. Chodźcie. Karolina, proszę. Czekamy jeszcze na chłopaków. Szanowni Państwo, w sumie nikt nigdy nie powiedział ani nie ustalał. Ja też tego nie zrobiłem, że nagroda dyrektora POPP musi powędrować w ręce uczestników zajęć POPP. Nigdy tak nie było i właśnie ten dzisiejszy GIMP jest tego dowodem. Panowie oraz pani Karolina ujęli mnie no, wyrazem artystycznym, tym co pokazali. Wesołością, kreatywnością, no i przede wszystkim takim, jak to się mówi, jajem. To znaczy panowie, bo oczywiście Karolina tutaj świetnie wystąpiła i to jest nagroda dla was. Bardzo wam dziękuję, życzę powodzenia w karierze dalszej.
Tak, drodzy Państwo, jeszcze dostają zaproszenia do Malwy na lody, kawę. Także gratulujemy. Uwaga! Kolejna nagroda.